Co wspólnego mają huragan Katrina, Beyoncé i Big Freedia? Dlaczego królowa nowoorleańskiego hip-hopu wraca w kościelne ławy i co stanie się, gdy do parafialnego chóru wpuścimy energetyczny bounce? Odpowiedzi na te i wiele innych pytań znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony Włodziu, witam Was na kanale Lot Igły, gdzie recenzuję albumy muzyczne. Zapraszam! Pressing Onward, najnowszy album Big Freedy, wydany 8 sierpnia 2025 roku, zawiera 14 utworów składających się na 41 minut muzyki, która odważnie i, co tu dużo mówić, dość zaskakująco łączy hip-hopowy bounce z tradycją gospelu. Big Freedia to amerykańska raperka i piosenkarka, która swoją karierę zbudowała w Nowym Orleanie i z tamtejszą sceną hip-hopową jest silnie związana, konkretnie z nurtem bounce music, czyli energetycznym podgatunkiem hip-hopu, który powstał w latach 80. właśnie w Nowym Orleanie. Bounce opiera się na dwóch charakterystycznych elementach. Pierwszym z nich jest tak zwany Triggerman Beat, rytm, który później wykorzystywali m.in. Drake czy Lil Wayne. Drugim natomiast call and response, o którym opowiadałem w szóstym odcinku Igły przy okazji albumu Can't Lose My Soul. Odsyłam właśnie do tego materiału. Freedia przyczyniła się do wyciągnięcia bounce'u z podziemi, w których ten podgatunek przebywał do lat 90. ubiegłego wieku, a jej kariera sukcesywnie rozwijała się, nagrywała m.in. z Lizzo, Drake'iem czy Beyoncé właśnie. A będąc przy tej ostatniej, warto wspomnieć utwór Formation, do którego Freedia wrzuciła swoje wstawki wokalne. Utwór Formation jest ciekawym przykładem manifestu siły i dumy czarnej, południowej tożsamości, w którym Beyoncé celebruje swoje korzenie sięgające właśnie Luizjany, czyli południowego stanu, w którym znajduje się Nowy Orlean. W utworze tym wzywa kobiety do jedności, do samoakceptacji, jednocześnie odnosi się do odwagi przodków, potęgi społeczności afroamerykańskiej, brutalności policji oraz, no niestety, problemów rasowych. Tu warto zwrócić uwagę na klip do Formation, który przedstawia m.in. sceny z powodzi. Odwołuje się w ten sposób do katastrofy huraganu Katrina i zalania Nowego Orleanu w 2005 roku, symbolizując zaniedbanie i marginalizację czarnych społeczności na południu. Zwraca uwagę w ten sposób na coś, co można by określić jako strukturalny rasizm, czyli gorsze traktowanie czarnej społeczności, co wyszło na jaw przy okazji Katriny i przejawiło się po prostu tym, że czarnoskóra społeczność otrzymywała tą pomoc najpóźniej, najwolniej, co zaowocowało znacznie wyższą śmiertelnością wśród tej grupy w porównaniu do białych Amerykanów.
Utwór Formation właśnie określiłbym jako taki utwór flagowy, w którego udział zaangażowała się Big Freedia, dla której te wątki tożsamościowe właśnie stanowią silny element twórczości i charakteryzują dotychczasową działalność artystki. Płyta Pressing Onward stanowi natomiast powrót do korzeni Big Freedy, która w wieku 47 lat, a więc będąc już dojrzałą artystką, ponownie sięga po tradycję muzyki religijnej, którą poznała jako dziecko w chórze kościoła Pressing Onward Baptist Church w Nowym Orleanie. W wolnym tłumaczeniu, a nawet bardzo wolnym tłumaczeniu, moglibyśmy powiedzieć, że to jest kościół baptystyczny nieustającego ciśnięcia do przodu w Nowym Orleanie. Stąd został zaczerpnięty właśnie tytuł tego albumu i ta myśl właśnie, czyli nieustający marsz przed siebie, muzycznie i życiowo, jest tutaj główną osią narracyjną tego projektu. I słuchajcie, przesłanie, które wyłania się z tego albumu, nabiera szczególnego znaczenia w kontekście osobistej tragedii Big Freedy, bo oto w maju tego roku artystka traci swojego partnera życiowego, mężczyznę, z którym była związana przez 20 lat, Hurst, bo tak miał na imię, zmarł w wieku 38 lat z powodu powikłań związanych z cukrzycą. No i ta strata nadaje niestety projektowi nowy i w mojej ocenie szalenie osobisty wymiar. Jak mówi sama artystka, trzymam się tej muzyki, by znaleźć siłę. Muzycznie Pressing Onward to połączenie charakterystycznych rytmów bounce'u z tradycyjną muzyką gospel, ale jest to również bardzo udany eksperyment z różnorodnymi brzmieniami, które no, dosyć trudno jest mi tutaj w pełni scharakteryzować. Trzeba to rzeczywiście przesłuchać. To co ważne, każdy utwór zawiera w sobie ten element chóru, element gospelu, co dodaje takiej głębi, utrzymuje całość na tym właśnie silnym, gospelowym fundamencie. Tu warto też zaznaczyć, że album zawiera współpracę z innymi artystami, którzy podobnie jak Freedia no, są gdzieś tam blisko kościoła, blisko tych klimatów duchowych. Przechodząc już do konkretnych kawałków na tym albumie, krążek otwiera utwór Revival, bardzo energetyczny, sugerujący tytułem jakieś przebudzenie duchowe. Muzycznie tutaj moją uwagę zwraca oparcie tego utworu na dwunastotaktowym bluesie ze standardową progresją akordów. Bardzo wdzięczny motyw do ogrywania na basie. Drugi kawałek Take My Hand, główny singiel tego albumu, bardzo taneczny utwór, nawiązuje do kawałka Take Hold of My Hand z lat 80. CJ Johnsona, ale to już informacja dla koneserów muzycznych smaczków. Klimat tego utworu super, pod parkiet, super do wyjścia i zatańczenia. Trzeci mój ulubiony utwór Church.
Minimalistyczny beat, który robi miejsce na wokal i na przesłanie, które płynie z tego utworu, czyli nie potrzebujemy żadnego kaznodziei, żeby pójść do kościoła. To wybrzmiewa w refrenie. Bardzo mi się podoba to uniwersalne przesłanie, a do tego ten kawałek no świetnie, świetnie buja. Jeśli macie złapać tylko jeden utwór z tego albumu, to niech to będzie Church właśnie. Kolejny utwór, Let It Rain. No trapowy, tak chyba trzeba określić, trapowy kawałek z mocną perkusją, z jakimiś takimi shout patternami, które nadają krzykliwego wyrazu całości. Idealny utwór na silent disco w jakimś kościele. Tak to widzę. Ciemny kościół, pod ołtarzem szalejący tłum, w jednokolorowych słuchawkach i co ciekawe, to nie jest fikcja, coś takiego już się naprawdę dzieje. Na przykład w Canterbury Cathedral, czyli katedrze anglikańskiej w Canterbury w Anglii, jednej z najważniejszych świątyń chrześcijańskich w kraju i siedzibie arcybiskupa, tego samego, który przypadkowo koronował Jasia Fasolę na króla Wielkiej Brytanii w Johnem Englishu. Właśnie w tym miejscu takie silent disco się odbyło. Jak się okazuje, po to, żeby sfinansować działalność katedry. Szósty kawałek All I Need. Subtelny, intymny, przestrzenny, ciepły utwór prezentujący humorystyczne podejście do wiary, do Boga. Somebody pray for me w tekście, czyli niechże się ktoś pomodli za mnie. Bardzo mi się podoba, że w tej muzyce nie ma takiej religijnej przesady, że jest totalny luz, jest leciutki groovik, tak jakby sam no, Jezusek tupał w rytm najświętszą nóżką, a klawisz to w ogóle działa super relaksująco jak masaż pleców. Naprawdę świetnie relaksujący utwór. Siódmy kawałek Highway to Heaven, czyli autostrada do nieba, to znów w tekście Put the pedal to the metal, czyli dawaj gaz do dechy. Tekstowo mam wrażenie, jest to lekka prowokacja z tą autostradą do nieba, bo autostrada owszem może prowadzić właśnie tam, ale tak jak w tym kawale, gdzie kobieta pyta studenta fizyki, czy to jest dobry kierunek do kościoła, student potwierdza, kobieta rusza w tę stronę, a student mówi do siebie: kierunek dobry, ale zwrot przeciwny. Tak samo może być właśnie w życiu z tą drogą do nieba. No tak czy siak muzycznie mi się tutaj wszystko fajnie domyka, jest wesoło, przyjemnie, lirycznie, nie ma tutaj żadnego wyjazdu za linię, fajnie się to spina, jest powiedzmy fajny balans na krawędzi właśnie świętości i powszechności. A na końcu mamy piękną klamrę, czyli Pick me up and take me home, czyli zgarnij mnie i zabierz do domu. Lekki locik jest. Ósmy utwór Celebration. Tak, słuchajcie, brzmiałby Niech żyje bal Maryli Rodowicz, gdyby przyszła na świat w Luizjanie. Autentycznie. Przekaz jest taki sam, tyle że u nas jest to tańcz póki żyjesz w towarzystwie różańca i szańca, a u Fridy jest po prostu let's celebrate, a w tle kwiaty i dobrze wykonana praca tu na ziemi. Spokojnie kawałek pod parkiet i w ogóle rewelacyjne jest to, że wszyscy gdzieś tam wyrażamy tą samą tęsknotę, tylko w nieco inny sposób.
Dziewiąty numer na krążku, Sunday Best. Tego utworu możecie posłuchać wyłącznie dla samej modulacji, która została tu zastosowana, czyli zmiany tonacji w trakcie utworu. Taki zabieg możecie kojarzyć z disco polo, gdzie po kilku powtórzeniach tego samego, no często nudnego refrenu, tonacja idzie w górę, powiedzmy o pół tonu, co daje takie wrażenie podkręcenia energii na zasadzie, no nie wiem, śpiewamy refren po raz 17, no to dawaj, coś zmienimy, ale co tu możemy zmienić? No nie wiem, może przesuń się jeden klawisz w prawo. I tutaj bardzo fajnie to brzmi, trochę jak zmiana prędkości obrotów winyla, naprawdę dla samego tego zabiegu warto odpalić ten kawałek. 11. utwór Never Forget nie zwraca mojej szczególnej uwagi, poza wpleceniem w tekst Amazing Grace, czyli muzycznego evergreena, jednego z najsłynniejszych hymnów chrześcijańskich na świecie. To jest moja wrzutka z dziennikarskiego obowiązku, żeby nie było, że przeoczyłem. Never Forget i Amazing Grace. Ostatni, 14. utwór na krążku, Pressing Onward, utwór o takiej samej nazwie jak cały album, zamyka całość. Wspominam o nim, bo to tytułowy kawałek, ale mi do końca do gustu nie przypadł, niestety, sorry. Oczekiwałem tutaj solidnego, jakiegoś tłustego zamknięcia, jak w kościele na koniec mszy, kiedy organista odpala się na dwa głosy i cztery kończyny i czujecie, jakbyście zaraz mieli wstąpić do nieba. Tutaj tego nie ma, ale pomyślałem sobie, że może właśnie taki sposób to jest stylistyczny ukłon w stronę kościoła, do którego Frida chodziła, do którego ona wraca i właśnie w ten sposób rozpoczynała gdzieś tam swoją przygodę z muzyką, gdzie właśnie śpiewano a cappella, gdzie śpiewano w chórze. Jeśli taki był zamysł, nie mam żadnych pretensji, w porządku. Cały czas zapominam, że chodziłem do innego kościoła. Podsumowując, moi drodzy, album oceniam na 7+ na 10. Byłoby wyżej, ale niestety nie wszystkie kawałki do mnie przemawiają. Są, uważam, na dosyć wysokim poziomie, ale jak zwykle brakuje mi tutaj tej iskry, tej chemii, która powoduje, że słuchając utworu myślę sobie, super to siedzi, porusza mnie, przemawia to do mnie, w jakiś sposób ten utwór do mnie trafia. No dlatego też część kawałków pominąłem tutaj w tej mojej recenzji. Oczywiście krążek ma wiele zalet, przede wszystkim jest to ekspresja, jest to chór, który zawsze robi na mnie wrażenie. Jest to, no mimo wszystko, głębia tekstów i taki spryt w tych tekstach ukryty, czyli operowanie żartem, dystansem, ten właśnie idealny niemalże balans pomiędzy wielkim religijnym sakrum, a takim naszym codziennym profanum. I chyba tego profanum nawet jest tutaj istotnie więcej. To nadaje właśnie lekkości całemu albumowi, takiej zgrabności i też dla mnie świetnie domyka się ten album koncepcyjnie, bo mamy nawiązanie do nazwy kościoła, a więc symboliczny powrót do tego, co znane, ale no, nawiązanie jedynie w takim celu odnalezienia drogi naprzód, czyli no, krok do tyłu po to, żeby zrobić dwa kroki w przód.
Jakaś taka próba odpowiedzi na pytanie, co dalej, na to pytanie zadawane też w bardzo intymnym, osobistym i ważnym, jak się okazuje, miejscu. Dla mnie świetnie też to funkcjonuje w kontekście życia Fridy. Jest to taka swoista klamra muzyczna, osobista, bo oto Frida wyrastająca jako dziecko ukształtowane przez wspólnotę kościoła i lekcje chóru właśnie, przez taką szybką dorosłość, pełne uciech życie, dobrą zabawę w Nowym Orleanie, czerpanie radości z życia, dzielenie tego życia z partnerem, aż po te smutne elementy, czyli stratę, jakąś refleksję, powrót właśnie do tej kościelnej ławy już zupełnie z innym spojrzeniem, z jakąś próbą zbudowania po swojemu relacji z Bogiem, z samą sobą, z muzyką. A to, co do mnie najbardziej przemawia, to jest to, że nawet jeżeli odkleimy ten album od życia autorki, od życia Fridy, to wciąż mamy taką uniwersalną wartość, która mówi o próbie zbudowania czegoś nowego na starych fundamentach, na tych fundamentach, które zostały gdzieś tam wpojone w nas w dzieciństwie, być może nie do końca świadomie, które, jak się teraz okazuje z perspektywy czasu, dają jakieś poczucie porządku, bezpieczeństwa, przewidywalności. Okazuje się, że właśnie na tych fundamentach jesteśmy w stanie odnaleźć jakieś uniwersalne zasady, które podpowiadają nam, jak przejść przez życie. No i teraz po jakichś zawirowaniach, trudnych momentach w życiu, których oczywiście nikt z nas nie jest w stanie uniknąć, wracamy do tego, co dobre i sprawdzone. I słuchajcie, właśnie o tym jest ten album, o takiej bezpiecznej przystani, w tym wypadku pod postacią wiary i najbliższego kościoła, ale może być to rodzina, może być to, nie wiem, hobby z dzieciństwa, co daje nam możliwość schowania się na chwilę przed tym pędem życia, przemyślenia sobie kolejnych działań, a potem znalezienia w sobie siły i motywacji po to, żeby odnaleźć w sobie tą drogę naprzód. I w tym właśnie duchu odkładam ten album na moją muzyczną półkę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia z odsłuchu tego albumu, a jeśli ta recenzja Wam się spodobała, zajrzyjcie na mój kanał po więcej. Do usłyszenia w kolejny poniedziałek. Cześć!